Wysłał Mendes i to oddzielny artykuł daje.
Nowa radość wstała. Deputowani Rady Najwyższej wraz z rodzinami uczestniczyli w Wielkiej Kolędzie u arcybiskupa lwowskiego Mieczysława Mokrzyckiego. To już po raz dziesiąty Wielka Kolęda, zainicjowana przez metropolitę lwowskiego Mieczysława Mokrzyckiego, odbyła się w Kurii Metropolitalnej Archidiecezji Lwowskiej w zabytkowym Pałacu Metropolitów Lwowskich przy ulicy Wynniczenki. W tym roku Wielka Kolęda zgromadziła ponad półtora tysiąca kolędników z wielu parafii Archidiecezji Lwowskiej, księży, rodziny, młodzież i przedstawicieli społeczeństwa. To już nie tylko tradycja, ale żywa, wspólna modlitwa i świadectwo wiary, które jednoczy ludzi nawet w najtrudniejszych chwilach wojny. Do kolędowania dołączyli również przedstawiciele Międzyfrakcyjnego Stowarzyszenia Parlamentu Ukraińskiego o wartości chrześcijańskie wraz ze swoimi rodzinami, przewodniczący Stowarzyszenia Deputowany Ludowy Ukrainy Jewhen Petruniak, a także Nazar Jeremenko i Serhij Czapłychin.
Kolędowanie zawitało також, a, a od tego, co jest drugi od arcybiskupa może.
Nawet wojna nie może zgasić radości Bożego Narodzenia i pragnienia dzielenia się tą radością ze wszystkimi. W tym tkwi siła naszej tradycji, naszej wiary i naszej odporności, bo Boże Narodzenie jest źródłem nadziei, z którego rodzi się wytrwałość całego narodu. Chrystus się rodzi. Chwalmy Go.